Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
SMARTOV Car Chargher to uniwersalna bezprzewodowa ładowarka uchwyt, która może dbać o stan naładowania gadżetu zamiast Ciebie. Rozważmy zasady działania, właściwości, wyposażenie i cenę. Na końcu artykułu znajduje się recenzja wideo bezprzewodowej ładowarki. SMARTOV Car Chargher to uniwersalna bezprzewodowa ładowarka uchwyt, która może dbać o stan naładowania gadżetu zamiast Ciebie. Rozważmy zasady działania, funkcje, wyposażenie i cenę. Na końcu artykułu znajduje się recenzja wideo ładowarki bezprzewodowej. SMARTOV Car Chargher to specjalny uchwyt do bezprzewodowego ładowania telefonu w samochodzie. Dzięki temu urządzeniu telefon będzie bezpiecznie zamocowany i zawsze naładowany podczas jazdy lub wykonywania obowiązków służbowych. Tym samym bezprzewodowa ładowarka SMARTOV Car Chargher uchroni Cię przed koniecznością ciągłego wożenia ze sobą markowych ładowarek, zmieniania ładowarek przy zmianie telefonu czy ciągłego pamiętania o ładowaniu telefonu. Biorąc pod uwagę nasze czasy, w których prawie niemożliwe jest obejście się bez telefonu komórkowego, smartfona lub innego gadżetu, a 99% transakcji biznesowych jest prawie niemożliwych bez smartfonów, nie należy zapominać o ładowaniu telefonu komórkowego. Ale nie zapominaj, że smartfony mają znacznie krótszą żywotność baterii, co oznacza, że będziesz musiał ładować je częściej. SMARTOV Car Chargher to jedna z tych technologii, która pomoże utrzymać telefon przy życiu. Najlepiej nadaje się dla osób, które spędzają większość czasu w samochodzie. SMARTOV Car Chargher jest zarówno uchwytem, jak i ładowarką bezprzewodową. Jak działa bezprzewodowa ładowarka SMARTOV Car Chargher? Co najmniej co trzecia osoba słyszała dziś o bezprzewodowym ładowaniu telefonów komórkowych i innych urządzeń. Producenci wprowadzili i nazwali standard Qi, a na urządzeniach pojawiły się oznaczenia w postaci litery Q. Po raz pierwszy o pojawieniu się technologii bezprzewodowego ładowania zaczęto mówić w 2009 roku, prezentując pierwsze warianty podstacji. Dziś bezprzewodowe ładowanie jest częściej spotykane w smartfonach lub samochodach klasy premium. Pomimo obecności funkcji ładowania bezprzewodowego, główną rolę odgrywa stacja nadająca sygnał ładowania. W naszym przypadku jest to sam uchwyt SMARTOV Car Chargher. Właśnie dlatego producenci samochodów dali zielone światło dla rozwoju technologii. Prawie niemożliwe jest wyobrażenie sobie samochodów premium bez tej technologii, ale co jeśli samochód jest zwykły, a ten system jest najbardziej poszukiwany?
SMARTOV CAR CHARGHER stał się tym wariantem sytuacji, w której można zainstalować bezprzewodową bazę ładującą w dowolnym miejscu i samochodzie. Technologię bezprzewodowego ładowania można znaleźć w niemal każdej znanej marce. SMARTOV CAR CHARGHER nie jest wyjątkiem, ale bez względu na to, jak głośno deklaruje to producent, po raz pierwszy technologia przesyłania energii na odległość została opisana przez Marię Ampere, która była w stanie wytworzyć prąd elektryczny dzięki polu magnetycznemu. Niemniej szanowane są osiągnięcia Nikolasa Tesli, który aby udowodnić wykonalność przesyłu energii na odległość, zbudował specjalną wieżę. Wielu początkowo nie wiedziało, do czego wykorzystać przesyłaną energię, podczas gdy inni naukowcy po prostu nie widzieli w niej potencjalnego rozwoju. Dopiero wraz z pojawieniem się potrzeby ładowania smartfonów w ten sposób pojawiły się technologie ładowania bezprzewodowego, a SMARTOV CAR CHARGHER był jednym z przykładów takiej technologii. Bezprzewodowa ładowarka SMARTOV CAR CHARGHER oparta jest na technologii indukcji elektromagnetycznej, podobnie jak inne urządzenia tej klasy. O samych prawach fizyki nie trzeba mówić, gdyż można je łatwo znaleźć w internecie lub podręczniku szkolnym. W skrócie, prąd przemienny przepływający przez uzwojenie pierwotne cewki wytwarza pole magnetyczne. W cewce odbiorczej powstaje napięcie, które można wykorzystać do ładowania baterii lub zasilania innych urządzeń. Ładowarka samochodowa SMARTOV jest podobna i będzie doskonale współpracować ze standardem Qi. Im dalej od siebie znajdują się cewki, tym bardziej rozpraszane jest pole magnetyczne i generowane jest mniejsze napięcie do ładowania. Właśnie to, odległość jednej cewki od drugiej, jest uważane za główną cechę przy wyborze ładowarki bezprzewodowej. W SMARTOV CAR CHARGHER cewki znajdują się praktycznie obok siebie, a w połączeniu z zapięciem zapewniają najlepsze parametry ładowania, co sprawia, że SMARTOV CAR CHARGHER jest lepsza od innych. Jeśli nie posiadamy w samochodzie standardowej ładowarki bezprzewodowej, a potrzeba jej posiadania jest niezbędna, to pozostaje nam jedynie instalacja niestandardowych wariantów. Częstym tego powodem jest znalezienie miejsca, ponieważ w samochodzie telefon musi być ładowany w tym samym czasie, leżeć stabilnie w jednym miejscu i jednocześnie może być używany w dowolnym momencie. W SMARTOV CAR CHARGHER wszystko jest zawarte w jednym. Trzeba zgodzić się z tym, że podczas jazdy i w momencie otrzymania połączenia, odłączenie ładowarki lub wyciągnięcie telefonu komórkowego z przewodem do ucha nie jest najwygodniejszą opcją. Tak czy inaczej, będziesz musiał później podłączyć go z powrotem do kabla ładującego. W niektórych przypadkach może być konieczne zjechanie na pobocze lub stanięcie w pozycji pionowej, aby ponownie podłączyć ładowarkę i telefon. Wygoda nowego SMARTOV CAR CHARGHER polega na tym, że jest to nie tylko niedroga, wysokiej jakości ładowarka bezprzewodowa, ale także dobry uchwyt na telefon lub mały gadżet w tym samym czasie. W rezultacie nie będziesz musiał ciągle szukać kabla do ładowania lub myśleć o potrzebie naładowania smartfona. Po prostu umieść go na SMARTOV Car Charger i jedź bezpiecznie. Ponadto telefon jest zawsze w uchwycie. Podczas rozmowy telefon komórkowy można łatwo wyjąć z ładowarki i odłożyć z powrotem. Jak działa SMARTOV Car Charger? Nieco wyżej opisaliśmy prymitywną zasadę działania głównej części uchwytu do ładowania bezprzewodowego SMARTOV Car Charger. Główne zasilanie jest dostarczane z gniazda 12V lub zapalniczki samochodowej, lub można pobrać zasilanie z portu USB. Zgodnie z danymi technicznymi SMARTOV Car Charger zasilanie na wejściu 5V2A, a na wyjściu 5V1A wystarczy do naładowania gadżetu. Oprócz ładowania, SMARTOV Car Charger zapewnia bezpieczne trzymanie i stabilność telefonu na powierzchni. W zależności od życzenia właściciela, można obrócić główną część uchwytu SMARTOV Car Charger o 360 stopni i ustawić kąt nachylenia, co pozwala dostosować go do wszelkich potrzeb. Dodatkowo, główna część uchwytu SMARTOV Car Charger, w której zainstalowany jest telefon, posiada niebieskie światło LED, dzięki czemu w nocy można bez wysiłku przywrócić telefon do uchwytu. Innymi słowy, dzięki SMARTOV Car Charger możesz w pełni wykorzystać swój telefon, nie myśląc o tym, że bateria wyczerpie się wcześniej. Według właścicieli, którzy kupili SMARTOV Car Charger, można go używać nie tylko w samochodzie, ale także w domu, umieszczając go na stole w pobliżu komputera lub laptopa i zasilając jedno z urządzeń z portu USB. Inni używają SMARTOV Car Charger w zwykłym gospodarstwie domowym, po skompletowaniu specjalnego małego zasilacza, zamieniającego zmienne napięcie 220V na stałe 5V. Jednym słowem, głównym przeznaczeniem uchwytu do ładowania bezprzewodowego SMARTOV Car Charger jest samochód, ale nikt nie ogranicza jego zastosowania dalej. Aby aktywować SMARTOV Car Charger należy umieścić go na powierzchni, podłączyć jedną stronę kabla do samego uchwytu ładowarki, a drugą do źródła zasilania i rozpocząć korzystanie z urządzenia. Jeśli smartfon nie ma funkcji ładowania bezprzewodowego, to jedna rzecz, gdy telefon obsługuje standard Qi, a uchwyt do ładowania bezprzewodowego SMARTOV Car Charger był darem niebios. Ale to inna sprawa, gdy telefon nie ma tej funkcji, a bardzo jej potrzebujesz. Dowiedzieliśmy się już, czym jest i jak działa SMARTOV Car Charger, ale nie denerwuj się, jeśli twój telefon nie posiada funkcji bezprzewodowego ładowania. Twórcy tej technologii wyszli naprzeciw tym, którzy chcą rozwijać i unowocześniać swoje telefony komórkowe. W internecie można znaleźć szczegółową listę marek i modeli smartfonów, które obsługują ładowanie bezprzewodowe, a dokładniej, technologia ta jest już wbudowana fabrycznie. Aby dodać bezprzewodowe ładowanie do telefonu i w pełni wykorzystać potencjał SMARTOV Car Charger, należy zakupić specjalny adapter, nie grubszy niż kilka kartek papieru. Adapter jest specjalną cewką wtórną zdolną do generowania mocy poprzez pole magnetyczne. Na końcu takiego adaptera znajduje się złącze micro USB, chociaż w niektórych przypadkach można dopasować gniazdo ładowarki. Z reguły taki adapter jest od razu podłączany do gniazda ładowania telefonu, a reszta jest umieszczana między pokrywą a baterią. Dzięki temu telefon zyskuje funkcję ładowania bezprzewodowego i może być łatwo ładowany przez SMARTOV Car Charger. Pakiet i cena SMARTOV Car Charger. Zwykle wiedząc, że technologia jest nowa, wszyscy myślą, że cena jest odpowiednio kosmiczna. Jeśli standardowy zestaw Twojego samochodu nie obejmuje ładowania bezprzewodowego, a producent oferuje dodanie takiej funkcji, często będzie to kosztować co najmniej $300 w standardzie i marce. Choć w rzeczywistości nie różni się niczym od bezprzewodowej ładowarki SMARTOV Car Charger. Kupując osobną ładowarkę bezprzewodową do samochodu warto pamiętać, że musi być ona przymocowana w dogodnym miejscu, a telefon musi być zawsze w zasięgu wzroku. Zazwyczaj staje się to problemem lub trzeba psuć detale wnętrza. W przypadku zakupu SMARTOV Car Charger takich trudności nie będzie. To zarówno bezprzewodowe ładowanie, jak i uchwyt w jednym. Cechy SMARTOV Car Charger: zasilanie przychodzące 5V2, a zasilanie wychodzące, prąd stały, DC, 5V1, a odległość ładowania, max 8 mm. Wymiary ładowarka samochodowa SMARTOV średnica uchwytu, mm83 średnica paska ładowania, mm80 wysokość, mm93 waga, GR 79 pakiet. SMARTOV Car Charger adapter do bezprzewodowego ładowania samochodowego SMARTOV Car Charger klips do ładowania klips do smartfona kabel micro USB instrukcja do SMARTOV Car Charger. Najczęściej można kupić bezprzewodową ładowarkę online, ponieważ w zwykłych sklepach z telefonami komórkowymi nie wszyscy przedstawiciele specjalizują się w takich. Ale nie zapominaj, że dzięki tej technologii możesz zostać oszukany, wysyłając zwykły kawałek plastiku lub niskiej jakości ładowarkę.
która może zniszczyć baterię telefonu. Jeśli chcesz kupić uchwyt do ładowania bezprzewodowego SMARTOV Car Charger w internecie i w punktach sprzedaży detalicznej, będziesz musiał zapłacić co najmniej $200 lub więcej, ponieważ przedmiot ten jest dość poszukiwany. Klikając w poniższy link, dystrybutor oferuje zakup SMARTOV Car Charger z 50% rabatem. Cena regularna wynosi 3580 łach, 7617 rubli. Z rabatem cena SMARTOV Car Charger wynosi 1790 łach, 3790 rubli. Oto link do oficjalnego sklepu internetowego dostawcy. Kolejnym plusem zakupu ładowarki bezprzewodowej SMARTOV Car Charger u tego dystrybutora jest odpowiedzialność, niezawodność i gwarancja. Produkt jest zawsze w magazynie. Po złożeniu zamówienia skontaktuje się z Tobą menedżer w celu wyjaśnienia szczegółów zamówienia i potwierdzenia adresu dostawy. Wysyłka towaru odbywa się w dniu zamówienia lub następnego dnia rano, ale co najważniejsze, zapłać za nową ładowarkę samochodową SMARTOV dopiero przy odbiorze. Poza tym, biorąc pod uwagę promocję na bezprzewodową ładowarkę uchwyt, dostawa SMARTOV Car Charger będzie bezpłatna. Recenzja wideo zasady ładowania bezprzewodowego.